I w tym właśnie momencie sędzia główny pan Krzysztof Szydłowski rozpoczął mecz szóstej kolejki czwartej Ligi Śląskiej grupy pierwszej pomiędzy MKS-em Myszków a Przemszą Siewierz.
Ale nie tak wybijaj, chłopie, co ty robisz?
87. minuta i trzecią bramkę dla gospodarzy zdobywa Dominik Marek. Paweł Marchewka i wynik 4-5. Przegrywamy z Przemszą u siebie 4-5. Trenerze, znowu w złych nastrojach po meczu w Myszkowie, można powiedzieć, koszmar własnego boiska trwa.
Ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu, jeśli się znowu dostaje 5 bramek u siebie. Mimo tego, że strzelamy 4, mamy jeszcze sytuację, żeby nawet doprowadzić do przy stanie w 3-2. Mieliśmy dwie sytuacje, później znowu wychodzą z kontrą, dostajemy kolejną bramkę. Powiem, ciężko mi to jest określić na gorąco, ale no, gramy zbyt, uważam, no, bojaźliwie w tej obronie. Po prostu no, sytuacje, które przeciwnik sobie stwarza, to można powiedzieć z niczego i zdobywa bramki, także racjonalnie jest mi to ciężko po prostu wytłumaczyć.
My też nie możemy zrozumieć, jak to jest, że na wyjazdach strzelamy mnóstwo bramek i ich nie tracimy, a jak przyjdzie do meczu tutaj na własnym terenie, no to gra wygląda całkowicie inaczej. Ta pierwsza połowa, no co tu dużo mówić dzisiaj w naszym wykonaniu, fatalna.
Tak, no wiedzieliśmy, że no, Siewierz przyjechał, cofnął się na swoją połowę, czekali na kontry, mieli plan na ten mecz. Uważam, że tak naprawdę my tego spodziewaliśmy, a mimo to nadziewaliśmy się na te kontry i traciliśmy pierwszą bramkę, tak straciliśmy. Potem dwie bramki ze stałych fragmentów gry, gdzie to jest no, tak naprawdę uważam, że tu nie ma wytłumaczenia. I musimy gonić, tak? No, jeśli się goni, to wiadomo, że gdzieś tam się odkrywamy, ale uważam, że tutaj w tych naszych poczynaniach, jeśli chodzi o defensywę, musimy sobie zdać z tego sprawę, że tak nie możemy grać, jeśli chcemy zdobywać w kolejnych meczach punkty, czy to u siebie, czy na wyjazdach. Musimy być skoncentrowani. To nie może być tak, że my jedziemy na wyjazd, gramy na zero, a przyjeżdżamy do siebie, gramy u siebie i nagle jakbyśmy, nie wiem, zapomnieli całkowicie o tym, co mamy robić i skupiamy się na czymś innym, nie? Także wydaje mi się, że to jest dużo materiału do analizy, do tego, jak do następnego meczu podejść i myślę, że każdy z tych chłopaków zda sobie z tego sprawę, Co dalej, bo tak naprawdę no nie możemy grać tak radosnego futbolu, jak był dzisiaj, tak? Bo jeśli chcemy zdobywać punkty, to musimy być przede wszystkim konsekwentni w tym, co robimy, a dzisiaj tej konsekwencji brakło i przeciwnik praktycznie, można powiedzieć, w drugiej połowie miał pół sytuacji i zdobył dwie bramki. No to jest dla mnie no, praktycznie no, niewytłumaczalne, no, ale to jest piłka nożna i dzisiaj Siewierz się cieszy z 3 punktów, gdzie możemy tylko ubolewać nad tym, że tych 3 punktów nie mamy, tak? I tak naprawdę to nie Siewierz wygrał mecz, tylko myśmy go przegrali. To jest moje odczucie.
Trenerze, po straconych 6 bramkach ze Spartą Katowice miejsce w bramce stracił Dawid Stambuła. Dzisiaj 5 goli w siatce Adriana Kubika. No, nasz bramkarz chyba też dzisiaj nam za bardzo nie pomógł.
Nie chcę oceniać tu pracy bramkarzy, tak, no przyczynia się do tego cały zespół. Ja mówię, wszyscy wygrywamy, wszyscy przegrywamy, no nie możemy tylko się cieszyć z zwycięstw i wszystkich klepać po plecach. Musimy się tak naprawdę uderzyć w pierś, każdy musi wyciągnąć konsekwencje, musi pracować na tych treningach, tak, zdać sobie z tego sprawę, że forma każdego zawodnika tak naprawdę jest tutaj ważna i każdy musi pracować na tą formę, żeby ona była optymalna i tak naprawdę mamy kolejne mecze, no nie możemy się tym podłamywać, tylko musimy teraz no, wziąć się dalej w garść, dalej pracować i skupiać się na Dąbrowie, bo mamy za tydzień mecz na wyjeździe i musimy zrobić wszystko, żeby tam zapunktować, tak? No, skoro nie potrafimy u siebie tego zrobić, to musimy to robić na wyjazdach, tak? I następne mecze popracować nad tym, wyciągnąć, tak jak mówię, to, co nam jest potrzebne, bo najlepiej się mówi wyciągnąć wnioski, tylko tak naprawdę oprócz tych wniosków trzeba to poprzeć no, grą na boisku, bo my możemy sobie wiele rzeczy powiedzieć, wiele założeń omówić, ale przychodzi później boisko i jak gdyby te rzeczy weryfikuje. No, nie możemy sobie po wygranym meczu tylko i gratulować i mówić fajnie, super, tak, tylko też wziąć sobie, zdać z tego sprawę, że przyjedzie kolejny mecz i do kolejnego meczu musimy podejść tak samo, tak, bo tu każdy przyjeżdża i każdy chce zdobyć punkty, nikt nam tych punktów nie odda i dlatego uważam, że jako cały zespół dzisiaj no, przegraliśmy ten mecz i musimy zrobić wszystko, żeby w następnym meczu wygrać i zdobyć 3 punkty.
Rozumiem, że prawem serii w Dąbrowie Górniczej 0 bramek z tyłu, no i kilka strzelonych.
Oby, oby. To się wszystko fajnie mówi, no, trzeba to jeszcze zrealizować, bo plan możemy mieć. Ważne, żeby to wszystko przełożyć na boisko, na praktykę już i no, musimy być nastawieni optymistycznie. Mamy teraz na pewno spuszczone głowy, chłopcy na pewno w szatni będą mieć spuszczone głowy, ale trzeba się potem umieć podnieść i jechać dalej, bo tak powiedziałem, myśmy dzisiaj sobie stworzyli w drugiej połowie mnóstwo sytuacji. Uważam, że Gdybyśmy wcześniej gdzieś tam tą bramkę kontaktową, czy nawet wyrównali, to ten mecz byśmy nie przegrali. A tak jak mówię, no ale nie da się wygrywać meczy, jeśli za chwilę idzie sytuacja, idzie kontra i praktycznie strzał jest bramka, tak, za chwilę kolejna. No to tak naprawdę podcina to trochę skrzydła, patrząc, że drużyna przeciwna już broniła praktycznie, można powiedzieć, całą jedenastką w polu karnym i znaleźć sobie gdzieś tam przestrzeń, lukę do tego, żeby jeszcze sobie pracować w sytuacji było ciężko. Ale mówię, no oni mieli na to plan, udało się i dzisiaj to Siewierz może się cieszyć z 3 punktów.
Dziękujemy i liczymy na lepszy występ już za tydzień w Dąbrowie Górniczej.
Nie chcę dziękować, żeby nie zapeszać, ja oczywiście liczę na dobry występ.
Dziękuję bardzo. Z nami trener Przemszy Siewierz Mateusz Mańdok. Trenerze, wygrywacie dzisiaj w Myszkowie w hokejowym wyniku w stosunku 5-4. Tutaj wszyscy zszokowani tym rezultatem i w szczególności grą w pierwszej połowie gospodarza. Co trener powie o tym meczu?
Ja zacznę od tego, że no my już taki rollercoaster przeżyliśmy pod koniec tamtej rundy, także ten wynik 5-4 nie jest nam dziwny. Natomiast no, piłka nożna to naprawdę jest dziwny, nieprzewidywalny sport i dzisiejszy, ten kto był dzisiaj tutaj na stadionie w Myszkowie, na pewno tego doświadczył, bo no, naprawdę no, trzeba to zobaczyć, prawda? Ciężko to ubrać w słowa tak krótko, natomiast no, mecz, no, pierwsza połowa 3-0 wygraliśmy, tak? Ktoś by mógł powiedzieć, że mecz pod kontrolą, natomiast no, byliśmy do bólu skuteczni w ofensywie, zresztą taki był plan na ten mecz, nie jest jakąś tajemnicą, że no, nerwowa atmosfera u nas się pojawiła. Dla mnie troszeczkę niezrozumiała, jest piąta kolejka, liga wyrównana, natomiast już tam taka trochę dziwna atmosfera, no ale cóż, trzeba było wyjść i walczyć i pokazać, że tak naprawdę jesteśmy warci tego, żeby być w tym klubie i żeby nie mieszać nas z błotem, tylko coś potrafimy. No i ta pierwsza połowa miała wyglądać tak, mieliśmy grać bezpiecznie po prostu z tyłu, żeby sobie nie na jakichś tam kłopotów sobie sami nie nawywijać. No i okazało się to do bólu skuteczne, prawda? Teraz mógłbym tutaj mądrkować i mówić, a to piękna, wspaniała taktyka, natomiast taka jest piłka nożna, fajnie ustawiliśmy się z tyłu. W końcu fajnie zagrały też stałe fragmenty gry, nad którymi pracujemy na treningach. No i tą pierwszą połowę prowadziliśmy 3-0, uważam zasłużenie, mimo że Myszków był częściej przy piłce, no to w pierwszej połowie poza jedną sytuacją głową tam strzał z 5 metrów to sobie nic nie stworzył. Natomiast wiedzieliśmy, że druga połowa, no nie mają tutaj gospodarze nic do stracenia, oni też mają tutaj swoje problemy, prawda, oblicze Myszkowa u siebie, a na wyjeździe to tak jakby dwie różne drużyny, także nie było, bo ktoś mógł powiedzieć, a druga połowa Przemsza zlekceważyła, nie. Mówiliśmy, nie było zawodnika w przerwie, który by tak twierdził, że mecz już jest wygrany i to bardzo szybko się potwierdziło. No Myszków naprawdę ruszył na nas no, z dużą siłą, co było widać. Natomiast też sobie mówiliśmy w szatni, że na pewno będziemy cierpieć w tej drugiej połowie, ale Przy takim obrazie na pewno będą też sytuacje, na 100% będą sytuacje, a dzisiaj no, Adamiecki był klasą samą w sobie, z bezwzględnością kata te sytuacje po prostu wykorzystywał. No, powiem szczerze, że no, te dwie bramki, które straciliśmy w 2 minuty, no też no, przeszło mi przez głowę, no, że nie będzie tak to proste tutaj wywieźć stąd 3 punkty. Natomiast chwila, która była na przerwa na napoje, minutka, prawda, nawet nie cała, jak potrafi znowu zmienić obraz gry. Chwila i za chwilę prowadzimy 5-2, zadając no, dwa takie ciosy kontry. No i też się wydawało już, że mecz, wtedy myślałem, przyznam szczerze, że mecz już jest wygrany. Natomiast piłka nożna zaskakuje, okazało się, że wygraliśmy 5-4, rozpaczliwie się broniąc w ostatnich minutach. Natomiast no, ja jestem mega dumny z chłopaków, bo tą trudną sytuację w klubie no, pokazali tak naprawdę, że zasługujemy na to, żeby dać nam spokój i spokojnie pracować.
Dziękujemy bardzo za tą analizę meczu. No i życzymy powodzenia w dalszej części sezonu.
Dziękuję bardzo, no i ja też osobiście tak cieszę, bo tutaj zawsze miło z Wami porozmawiać, natomiast zawsze, czy to byłem w Zawierciu, czy w tamtym roku już tutaj w Siewierzu, no dla mnie to były takie przykre, że tak powiem, rozmowy, bo drużyna Myszkowa mi po prostu nie leżała. Zawsze zerowy dorobek punktowy, czy to u siebie graliśmy, czy na wyjeździe, także cieszę się, że nawet w takich okolicznościach będę to na pewno pamiętał. Życzę powodzenia.
My również i do zobaczenia kolejnym razem.
Do zobaczenia.